Siemanko ludzie, z tej strony GrYfciu, witam was w kolejnym odcinku z The Foresta. Słuchajcie, kontynuujemy naszą ostatnią pracę ze względu na to, że jakieś jedzonko, cokolwiek? Nie, nie mam nic, nie mogę nic, kurwa, to trochę biednie. Ogółem... Jezus wiecie co, poczekajcie, ja sobie, kurwa, czułość myszy zmniejszę, bo dostanę szału z nią dosłownie. O, no tak, to już lepiej, a nie kurwa, że ja się obrócę 5 razy wokół siebie. Kończymy to, co ostatnio żeśmy zaczęli, słuchajcie, robić. Kończymy to, co ostatnio żeśmy zaczęli robić. Nie wiem za bardzo, jak to będzie wyglądać do końca, no ale mam nadzieję, słuchajcie, mam nadzieję, że będzie fajnie. Mam nadzieję, że nam się wszystko uda zrobić. Oczywiście jeszcze sobie save'a tutaj pyknę, bo ostatnio mi się takie zdjęcie zrobiło dosłownie, jeżeli chodzi o miniaturkę. Natomiast musimy, kurde, wybudować jakieś ognisko, słuchajcie, więc... Cześć królik. Na pewno mi się tu przydasz. Tam jest jakaś salamandra ognista, uciekła nam. Chciałbym... Fire pita może zrobię. On jest, myślę, bardziej odpowiedni. 3 kamienie mi są potrzebne. Raz, dwa i trzy. Dobra, 3 kamienie nam są potrzebne. Zrobimy z tego jakiś taki myczek mały, bo no jakby no nie patrzeć, kierwa mać, musimy sobie tutaj coś podgrzać, słuchajcie, musimy sobie podgrzać, ale to ja bym tak chciał wziąć. Take C. Nie no, dwie jaszczurki to lekka przesada. Natomiast no jedna na pewno musi się tu ogrzać, ugotować. A my sobie za ten czas może jakieś drzewo zjebmy w dół. Najlepiej to będzie pod takim kątem, myślę. Tą zapalniczkę może weźmiemy, bo ona nas tutaj trochę spowalnia. Natomiast no, zobaczymy, czy nam się to fajnie upiecze. Mam nadzieję, że tak. Jak nie, to trochę gorzej. Aha, lista to do nam się zupdate'owała. Nie wiem, ile mamy tutaj... Aha, bo my jeszcze tutaj nic żeśmy nie zrobili. Mamy jeszcze 8 drzewek tutaj wrzucić. Więc trochę jest do zrobienia. Ale myślę, że nam się to opłaci. Czy ta jaszczurka już jest gotowa? Nie, jeszcze nie. Na pewno nie jest jeszcze gotowa. Dobra, trzeba zrzucić jeszcze tutaj jedno drzewo na pewno. Ze 2 drzewa musimy na pewno zrzucić, słuchajcie, tutaj jeszcze. Tam ogólnie mamy tą naszą... Na wprost mamy tą naszą bazę tam koło tej starej miejscówki katany. Z tego co pamiętam. Dobra, lecim. Drzewo w dół! Fire in the hole, czy jakoś tak. Nie wiem, jak to się tam mówi po drwalsku. Czy jak to tam drwale mówią, jak zwalają drzewa. Mam nadzieję, że tu żadne tubylce nas na razie nie będą męczyć. Teraz już chyba możemy zjeść.
Chyba słabo był przyprawiony, słuchajcie, bo jakoś nie dał nam za dużo. Więc wrzućmy jeszcze królika, może jeszcze jedną jaszczurkę wjebiemy tam do środka. I niech się palą, a co? Niech się palą. My tutaj musimy skończyć nasze arcydzieło, słuchajcie, nasze arcydzieło, bo inaczej nie można tego nazwać. No bo jak inaczej nazwać coś takiego? Jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądać dokładnie. Muszę przemyśleć sobie sprawę. Natomiast na pewno na sam początek musimy skończyć to, co tutaj widać. Warto by było, myślę. Ogółem warto by było sanki jeszcze zrobić, ale to sanki to jest inna sprawa. Dobra, no, myślę, że spoko to będzie wyglądać. Mam taką nadzieję przynajmniej. Ogółem, o dobra. Jako że mamy teraz taki myczek, to możemy... Zegarków nie mamy? Nie, no mamy zegarki i jeszcze to chyba jest potrzebne, tak. Alright. Chciałbym to przypiąć. Czy ja mogę to sobie tak przykleić? Chyba nie mogę. No zajebiście to teraz zrobiłem, nie? Ale najlepsze jest to, słuchajcie, że... <gasps> Nie! Nie! Kurwa, dobrze, że się zbugowało. Ewidentnie, słuchajcie, dobrze, że się zbugowało, bo gdyby nie fakt, że się zbugowało, to mielibyśmy, kurwa, po tym naszym mostku tutaj. Abym się wkurwił. Ewidentnie bym się wkurwił, jakby tak się stało. Ale już jesteśmy w połowie, powiedzmy. Pewnie, że jesteśmy w połowie. Dobra, warto by było to zrobić. Tak jak jest. Mogę już zjeść, czy jeszcze nie? Nie daje nam za dużo, ten królik nam więcej daje od tego lizarda pieprzonego. Ten lizard jakiś taki słabiutki jest. Coś się zepsuł chłopak. Tutaj byśmy wysadzili może to. To nie byłoby w sumie głupie. Nie, dynamit mam. No to jak mam dynamit, no to dynamitem, bo dynamit jest... Aj, nie pytajcie, zrobiłem to co zwykle. Czyli zamiast podpalić dynamit, tak dla beki, to tak dla beki rzuciłem sobie byle jak ten dynamit. O kurwa. I jeb, lecą, drzewa lecą. Mam tylko nadzieję, że nic nam nie rozpierdolą. Dobra, wzięliśmy trochę dużo tych drzew tutaj do rozwalenia. A już tak dużo nam nie jest potrzebne. No ale dobra, jak jest, to jest, to fajnie, podoba mi się to. Ze względu na to, że będziemy mogli sobie coś tam dobudować. Kurwa mać, trochę bieda, słuchajcie, trochę bieda, bo... O, dobra. Dobra, trzeba te sanki skombinować, ewidentnie. Trapsy, gdzie to było? To był tutaj, tak. Log sleeve. No, trochę nam będzie trzeba tego zrobić. No, nie za dużo mamy. Ogółem ten toporek taki lepszy się zrobił, kurde. To jest niemożliwe, słuchajcie, żeby ten toporek był lepszy.
Dobra, ale ja potrzebuję jakichś patyków. Salamandro plamista, giń. No, suko, giń. Lizard 1, no. Dropuj. No, no dobra, super, podoba mi się to. Jakiś hajsik jeszcze tutaj był. Coś... O, laptop, laptop, tak, laptop to jest to, co uwielbiam. Co tu jest? Jakiegoś krzaka żeśmy podnieśli, aloe vera. Także ogólnie grubo. Jeszcze 6, jeszcze 6 musimy tylko zebrać. No, dawaj te tutaj kijki. No. Z tego dużo kijków wypadło, ale co nam to, że wypadło z tego kijków, to ja nie wiem. Dobra, mamy sanki, mamy sanki, mamy sanki, więc zbierajmy to, co się da, słuchajcie. Zbierajmy to, co się da ewidentnie. Dobra, to jakieś aloe very jeszcze żeśmy popodnosili. Ogółem widzę, że teraz szmatkę można na sanki dać, żeby było widać. I co ciekawostka? Ciekawostka jest taka, że jak wcześniej na sankach mieściło się tylko 7 drzewa, tak teraz mieści się bodajże 11 czy tam 12 z tego, co widziałem na filmikach u jakiegoś ziomka. Także powiem wam szczerze, że się kurwa zdziwiłem. Bo wcześniej naprawdę dało się tylko 7. Dobra, przeliczmy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Jest 11, słuchajcie, jest 11, więc jest grubo. Ale to nie jest całe drzewo, które żeśmy jeszcze wyzbierali, więc warto by było sobie naszą całą resztę tutaj przywiać. Ogółem z sankami jest taki myk. Oj, kolejny komputer. Mają tu jeszcze jakiegoś laptopa? Ja bardzo chętnie. Garnek, piłeczki to raczej nie, ale laptopa, laptopa. Tu był kiedyś laptop. Był i kiedyś. Tu jakieś jedno drzewo jeszcze nam się obaliło, słuchajcie. Co ciekawe, bo tam to nie wiem, jak się stało, no ale się obaliło jakieś drzewo. Może tak z wybuchu, tak wybuchło mocno i wiecie, taki hałas narobiło, że się kolejne drzewo obaliło tam gdzieś daleko. Albo drzewo na drzewo spadło po prostu i się opaliło. No ale nieważne, nieważne jest to, ważne, żebyśmy zebrali wszystko, co tu jest, słuchajcie. Ważne, żebyśmy zebrali wszystko, co tu jest. Czy jest tu coś jeszcze takiego ciekawego? Nie. Nie ma? No to jak nie ma, to niedobrze, słuchajcie, jak nie ma, to niedobrze. Jeszcze jedne sanki by nam się na pewno przydały, więc może warto by było je już skombinować. Póki jeszcze o nich pamiętam. Dobra, weźmiemy sobie katanę, bo katana jest lepsza do ścinania tych drzewek. No jakby nie było, jest bardziej ostra.
Dobra, weźmiemy tak. Pyk, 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 pyk. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Już nie dużo, no ale jeszcze trochę trzeba. Mam nadzieję, że tubylcy nas w tym odcinku nie odwiedzą. Dobrze by było przynajmniej, żeby nas nie odwiedzali, bo nie mam ochoty się z nimi użerać, słuchajcie. Jakby no nie było, nie jesteśmy jakimiś dobrymi przyjaciółmi, słuchajcie. Tubylcy po prostu mnie tak irytują czasami, że no nie jest to do pojęcia. Jeszcze 4. Jeszcze tylko 4, więc może... A nie, tutaj mamy 2, tu mamy jakiś jeden i tu mamy jeszcze jeden, czyli mamy 4 w sumie. No okej, czyli wszystko jak w najlepszym porządku jest. Okej, tylko teraz trzeba by było pyk, pyk. Pyk, pyk. Dziękuję. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Ogółem zbieranie drzewa jest najbardziej żmudną rzeczą w tej grze. Więc wygląda to jak wygląda. Ale się opłaca, tak myślę. Myślę, że się opłaca to robić. No dobra. Słuchajcie, trzeba tutaj jeszcze tego krzaczka nam zniszczyć, bo on mnie tu będzie irytował, to na pewno. Dobra, wchodzimy sobie na górę. Czy wszystko jest... Kurwa! Spadłem. Czy wszystko jest ok? Dobra, jak na razie tutaj jest całkiem spoko. Jak na razie jest całkiem spoko. Zrobimy sobie taką windę do nieba. Do nieba. Uuu, i te sprawy. Tak więc zróbmy sobie następną myk. Tak, fundamenty może. Bo nie, ich się nie da tak wysoko dać, kurwa, to biednie. Myślałem, że się będzie dało. Platformę mogę wyżej? Nie mogę wyżej platformy, czyli to też bieda. Czyli też bieda, słuchajcie. Ani wyżej platformy, ani wyżej tego. No dobra, no to trzeba w takim razie fundamenty zrobić jakieś takie małe. Ja mam taki mały, mały plan. Zrobimy fundamenty. Od fundamentów. Ale nie, muszę to z ziemi robić, słuchajcie. Zrobimy fundamenty. Od fundamentów jeszcze jedne fundamenty. I tak do usranej śmierci, do samej góry, słuchajcie. Zobaczymy, jak wysoko nam się uda to zrobić. Może się uda nam równo... O, ale tu się da fundament... O, nie, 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 panie prezesie, ja już wiem, jak to zrobić chyba. Się da? Pewnie, że się da, słuchajcie. Uhu, do nieba, uuu, do piekła. Tylko ja już wiem, jak to będzie drogie w utrzymaniu, słuchajcie. No nie, jeszcze te pedały przyszły. O! Kurwa, jeszcze brakowało, żebym się zabił. Zróbmy coś takiego większego.
Dobra, zróbmy tak. Tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj. Tu wyciągniemy na wprost. Tak. Mówiłem na wprost, nie? Oczywiście z tym na wprost to u mnie jest jak jest. Okej. No i starczy. Ile? O ja pierdolę, 233 nam na to potrzeba, ale... Tylko jak my się później tam dostaniemy na górę? To jest całkiem, słuchajcie, inna sprawa. To jest zdecydowanie całkiem inna sprawa. Natomiast jeżeli uda nam się to tutaj zrobić, jeżeli nam się uda tutaj zrobić, to zrobimy tutaj dwie platformy i będziemy mieć takie wejście. To będzie genialne, słuchajcie, to będzie genialne, ja to chcę zastosować. Tak więc platform. Tylko że tą platformę trzeba gdzieś tutaj, tak. O, coś w ten deseń. Delikatnie ją przesuniemy. Dużo ich jest. Trzeba byłoby się z nimi rozprawić. Bo mnie będą irytować. No chodź tu, suko. Chodź, no chodź. Myślisz, że co, że zbugujesz się w sankach i jesteś cwana? Ja ci zaraz pokażę. Tak jakbyś przeżyła, to jeszcze siekierą w łeb. Gdzie twój kolega? No chodź, skurwysynu, chodź. Chodź, no chodź, no chodź. No chodź. Już nie żyjesz? Super, podoba mi się to bardzo, że nie żyjesz. Alright, dobra, zróbmy sobie może najpierw tą platformę, słuchajcie. Myślę, że ta platforma będzie tutaj takim, no, ważniejszym punktem teraz. Tak więc zróbmy ją jak się da. Jak się nie da, to trochę gorzej. Jestem hungry, tak by the way. A to nie jest nic dobrego. Nic dobrego to nie wróży, słuchajcie. Dobra, dobrze, że niedaleko mamy chatę, to mamy gdzie zapisać, mamy gdzie zjeść i takie tam. Alright. Tutaj. To i to. Pyk, pyk. A pyk, pyk. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę nam brakuje do pierwszej platformy. Pierwszej z dwóch, bo dwie nam są potrzebne. Tylko jak my to kurwa zrobimy teraz? Czekaj. No na pewno z tej platformy pójdzie tam na górę. Schody. To jest 100%. Natomiast nie wiem, czy uda nam się tak pociągnąć te schody. No i to wyszło trochę słabo. To wyszło trochę słabo i nie po mojej myśli. No ale dobra. To jest fakt taki, że tego nie przemyślałem. Bo jeszcze można schody stąd pociągnąć tutaj. Ale to będą takie schody, kurwa, ukośne. Jaj, mój zmysł inżynierski się tutaj pierdoli, słuchajcie. Trzeba się obmyć, bo tam państwo mnie trochę pozarażali. No ale dobra. W takim razie złupmy drzewo. Ono się nam na pewno w życiu przyda. Jakoś tak dziwnie, bo na wysokości czoła łupiemy. No ale dobra, no. Jak łupiesz, tak łupiesz, tak wyłupiesz.
Jaki łupież, taki łupież. O, batonika mamy, super, podoba mi się to. Nie wiem, skąd mamy tego batonika, ale mamy. Fire in the hole! Dobra, drzewo spadło. To jest potwierdzone info. Słuchajcie, będzie trochę żmudnej roboty z tym drzewem, no ale niestety taka jest sytuacja, tak to mniej więcej wygląda. Dynamitu już niestety nie mam, a bomby no działają jak działają, raz działają, raz nie działają. Dobra, od razu sobie przenośmy to na to, żeby już się nie srać z tym, słuchajcie, niesamowicie jakoś ze zbieraniem drewna. Następne rzeczy możemy oczywiście normalnie pozbierać. No i zobaczmy, zobaczmy. Rozplanujmy sobie to jakoś ciekawie tutaj, dobra. To mamy, to na pewno mamy. Nie, jeszcze jedno nam, kurwa jednego, naprawdę jednego drzewka mi będzie brakowało. Mogę się obmyć i to wystarczy, czy nie? Czy on będzie dalej swoją rękę pokazywał, jaki on jest brudny? Jak jest brudny, no to idź się chłopie umyj. Ileż razy można? No dawaj no, siekaj to w piździet. Szkoda, że nie mamy jakiegoś lepszego aksa, ale to trzeba sobie załatwić, trzeba sobie załatwić. Trzeba zapytać tubylców, czy nam nie sprzedadzą po taniości jakiegoś. Bo oni mają te lepsze z tego, co słyszałem. Dobra, zobaczmy. No i znowu mam kurę brązową rękę, ale to chyba przez to, że łupię drewno, słuchajcie. Dobra, teraz tak. Teraz trzeba to przemyśleć, bo jak zrobimy schody, słuchajcie, jak zrobimy schody, to jest dobre pytanie. Możemy zrobić schody tutaj i odtąd tutaj. Aha, bo my na to nie potrzebujemy schodów. Kurwa, przecież. My na to nie potrzebujemy schodów, tylko my potrzebujemy tutaj jeszcze jedną platformę wybudować. Właśnie. Taką trochę większą. Taką gdzieś taką. Okej, tylko nie mówcie, że ja mam drzewo od dołu stawiać, bo to jest bez sensu całkowicie. Skoro kurwa mam już drzewo tutaj. Zobaczymy. Nie no, drzewo się od dołu, słuchajcie, stawia. To jest ciekawe. No to w takim razie rozwalmy to. No bo to jest bez sensu, skoro tam jest to drzewo. No ale nie mogłem wcześniej tak wysoko postawić, więc to też bez sensu. Nie rozumiem. Aha, no i to... The fuck, man! The fuck! Nie rozumiem teraz. Aż z tego wszystkiego, słuchajcie, mgła przyszła. I cała nasza praca poszła w pizdu. Nie rozumiem, szczerze powiedziawszy, o co tu chodzi. Nie mam pojęcia bladego. Może by trzeba było... Nie, no nie wiem, chyba bez sensu. Ewidentnie to było, słuchajcie, bez sensu. Chyba że gazebo sobie postawimy i chuj. Nie no, gazebo też nie możemy tak wysoko. Chyba że na tym postawimy jakoś tak. Ale to też trochę się ima z sensem. Dobra, postawmy tak i co? I będziemy kurwa tu bokiem przeskakiwać? Tego, hop. I albo spadnę, albo nie spadnę?
Mam małą rozkminę. Znaczy nie małą w sumie rozkminę, nie małą rozkminę, bo to jest cholerna rozkmina. Tylko jak to zrobić teraz? Jak to sensownie zrobić, słuchajcie, jak to sensownie zrobić? Znaczy jest jeszcze opcja taka, żebyśmy zrobili platformę odtąd, tak, odtąd. I ona powinna być dobra. I ona powinna być dobra. No nie, no bez sensu, jest taka sama... Kurwa, zaraz się zabiję. Jest taka sama jak ta, co mamy teraz. Więc to trochę głupie. Chyba żeby udało nam się stąd tutaj pociągnąć, ale to by było kurwa Małysz, dosłownie Małysz. Chyba, ale nie no, stąd już... Stąd tam to już raczej lajtowo pociągniemy, tylko problem jest kurwa w tym, że jak ja zrobię tą platformę na tej, to jak ja się na tą dostanę? Co kurwa, linę se przymontuję? Bez sensu. Lina jest bezsensem całkowitym. Muszę to jakoś wymyślić, słuchajcie, muszę to jakoś wymyśleć. Na pewno będziemy to robić w następnym odcinku, znaczy skończymy to w następnym odcinku. Ale jakby to kurwa wykombinować? Jakby to wykombinować? Zobaczmy. Jakby to wykombinować? Jakoś tak sensownie, słuchajcie, jakoś tak sensownie. Bo bez sensu to mogę sobie wykombinować tak, jak jest teraz w sumie. Znaczy... Jakbym pociągnął stąd mostek i zahaczył go o tamten bok. Nie wiem, czy mogę tam, tak wam to pokazać. O ten bok, gdzieś tu. O ten bok, z tej strony o ten bok, czyli byłoby coś takiego, taki hardcore delikatny. I delikatnie rzecz biorąc hardcore. I stąd wtedy, tam na samą górę, ale tam nie będę miał o co zahaczyć, muszę platformę zrobić najpierw. Tak, powiem wam szczerze, że przekombinowałem delikatnie rzecz biorąc. Natomiast zrobię to, ja to zrobię, słuchajcie, ja to zrobię, tu nie ma nawet o czym mówić, tylko będę potrzebował dużo więcej drzewa. A jak będę potrzebował dużo więcej drzewa, no to zrobię to, pozbieram sobie to drzewo poza odcinkiem po prostu, żeby wam już tu nie męczyć, bo 288 bel to jednak jest trochę. Także taka sytuacja. Okej, słuchajcie, na ten moment <laughs> zakończymy sobie nasz odcineczek, także... Jezus, ale się wystraszyłem. Także dziękuję wam za oglądanie, jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz. Dzięki jeszcze raz, na razie, no i cześć!
Podobał Ci się filmik i chciałbyś zobaczyć więcej? Subskrybuj!